Jedną z moich pasji jest jazda na rowerze. Dlaczego jest to moja pasja? Dlatego, że pozwala połączyć wykonywanie obowiązków, zadań z rekreacją, relaksem. Jeżdżąc po całym kraju, spotykając się z klientami, prowadząc różnego typu projekty szkoleniowe i doradcze, mam świetną okazję do zabrania ze sobą roweru. Wkładam go do bagażnika lub na dach samochodu. Czasami przed, czasami po szkoleniach, spotkaniach, prezentacjach. Wsiadam do niego i jeżdżę po wcześniej zaplanowanych trasach. Moja praca, którą po prostu kocham, umożliwia mi kontakt z drugim człowiekiem, skupiając się na rozwoju jego kompetencji bądź usprawnieniu określonych obszarów organizacji. Praca jest wyzwaniem i przygodą intelektualną. Jazda na rowerze umożliwia mi kontakt ze sobą, swoim ciałem i otaczającą przyrodą. Jazda na rowerze jest wyzwaniem osobistym i sportowym. Oba te typy wyzwań świetnie się uzupełniają i wspierają nawzajem. Żyjąc w świecie pandemicznym lub postpandemicznym, aby lepiej funkcjonować w pracy, aby być bardziej skutecznym pracownikiem, aby lepiej funkcjonować w środowisku pracy zdalnej bądź hybrydowej, warto zadbać o swój dobrostan i równowagę psychofizyczną. Warto zadbać o utrzymanie równowagi pomiędzy życiem zawodowym a osobistym. Staram się zarażać moich klientów moimi pasjami, moją energią. Może to im pomóc w bardziej efektywnym planowaniu i zarządzaniu swoim czasem, czy radzeniu sobie z trudnościami i stresem. Zapraszam do współpracy ze mną. Do zobaczenia w Waszych firmach, do zobaczenia na sali szkoleniowej, do zobaczenia na ścieżkach i szlakach rowerowych. Nazywam się Mariusz Mażewski, psycholog biznesu, trener, menedżer projektów doradczych i badawczych w firmie BrainstormGroup.